Drodzy synowie i córki, dzisiaj ponownie ukazało się mocne proroctwo dla waszego pokolenia. Konieczne jest, aby wszyscy obejrzeli ten film i poznali wszystko, co muszę wam dzisiaj ujawnić dla waszego serca. Mój ukochany syn i ja jesteśmy gotowi wyciągnąć rękę wszystkim, którzy całym sercem decydują się na nas szukać. My uważnie obserwujemy i widzimy wszystko, przez co przeszły nasze dzieci, dlatego dzisiaj kieruję to przesłanie do waszego serca. Zostańcie tu do końca i dajcie się ponieść miłość mojego świętego serca i mojego ukochanego syna. Jezu Chryste, przede wszystkim chciałbym Cię zaprosić do subskrypcji tego kanału, ponieważ tutaj będę codziennie dzielić się proroczym przesłaniem dla Twojego serca. I nie zapomnij skomentować poniżej swojej prośby modlitewnej i powiedzieć mi, kim byłeś, modliłeś się w ostatnich dniach, czy to Twoja rodzina, czy przyjaciele. Praca o uzdrowienie. Złóż swoją prośbę modlitewną poniżej i dołącz do niej swoją lokalizację, abyśmy wiedzieli, do których krajów dociera nasze przesłanie. Amen. W końcu moje niepokalane serce zatriumfuje, mówi Matka Boża. Przygotowany na co nagle nadchodzi wojna między Rosją a Ukrainą. Świat rozważa scenariusze czasów ostatecznych i realną możliwość wojny nuklearnej. Matka Boża, Królowa Pokoju, ostrzegła świat, że nadejdzie moment próby. Powiedziała, że szatan chce wojny i nienawiści, ogłoszonej wcześniej przez Putina, że sankcje wobec Rosji są niedawnym wypowiedzeniem wojny. Prezydent Putin zagroził Ukrainie wojną nuklearną, jeśli Rosja będzie nadal wspierać Ukrainę, bliskich zwolenników. Medjugorja. Rozumieją, że miesiąc marzec ma szczególne znaczenie, zwłaszcza data osiemnastego marca. Dlatego w kontekście światowego konfliktu osiemnastego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku wydaje się ważniejszy niż kiedykolwiek. Wróżka Miriana od wielu lat powtarza, że osiemnastego marca jest taki świat zrozumie, dlaczego ta data była tak znacząca. Wróżka mówi, że kiedy rzeczy zawarte w tajemnicach zaczną się dziać, świat zrozumie, dlaczego ta data była tak znacząca. Wróżka mówi, tylko wtedy, gdy rzeczy zawarte w tajemnicach, tajemnice zaczną się wydarzać, świat zrozumie. Dlaczego Matka Boża wybrała osiemnastego marca? Znaczenie tej daty jest jasne. Co w każdej sekundzie miesiąca? Dlaczego środy i piątki są dniami postu? Wszystko wyjaśni się. osiemnastego marca, wraz z wojną między Rosją a Ukrainą i wojna między Izraelem a Gazą wymyka się spod kontroli w miarę zbliżania się.
osiemnastego marca warto pamiętać, że Mirjana ujawniła wskazówkę dotyczącą pierwszego sekret. Powiedziała pierwszy sekret. Jesteśmy w kluczowych momentach historii. Proroctwa się spełniają. Nadchodzą dni wielkiej ciemności i wszyscy zostaną dotknięci. Dlatego bardzo ważne jest, abyście byli chronieni w obliczu tego wielkiego zła, które nadejdzie. Nasza Dziewica Maryja mówi wam, abyście wzmacniali się i chronili dzięki potężnej księdze, którą przygotowaliśmy. Byłbyś gotowy? Mamy dla ciebie specjalną niespodziankę. Księga potężnych modlitw Najświętszej Maryi Panny jest już dostępna. To wyjątkowy skarb, który odmienił życie na całym świecie, pomagając tysiącom osób przygotować się na ważne chwile dzięki błogosławieństwu naszej ukochanej Dziewicy Maryi. Chcesz wzmocnić swoją wiarę? Zanurz się w najcudowniejszych modlitwach i poczuj ochronę i pokój Dziewicy Maryi. Ta cyfrowa książka to klejnot, który wzbogaci Twojego ducha i przygotuje Twoje serce. Zdobądź swoją książkę już teraz. Kliknij link w pierwszym przypiętym komentarzu i pobierz teraz. Nie zwlekaj. Liczba egzemplarzy jest ograniczona. Zabezpiecz swoje i bądź częścią przygotowanych i błogosławionych. Śpieszyć się. Jednostek jest niewiele, a popyt jest duży. Nie przegap tej wyjątkowej szansy. Spowodowałoby drgawki w regionie świata. W słynnym objawieniu, które Mirca powiedział ojcu Esapco, dziewica pozwoliła mi po raz pierwszy zobaczyć pierwszą tajemnicę, którą mi pokazała, jakbym oglądał film. Ziemia była spustoszona i w pewnym regionie świata panował niepokój. Widząc to objawienie, doprowadziło mnie do płaczu. I zapytałam naszą panią, jak ona może mieć tak twarde serce. Matka Boża mówi, Bóg nie ma twardego serca. Rozejrzyj się wokół siebie i zobacz, co robią ludzie, a wtedy nie będziesz już więcej mówić, że Bóg ma tam twarde serce. Jest ich za dużo, grzechy na świecie są moimi dziećmi. Cierpię za nie, nie wiedzą, co je czeka. Moja córko, módl się za niewiernych, ludzie wyrwą sobie włosy, brat będzie błagał brata, przeklną się, ale będzie już za późno, teraz jest ten czas. O nawrócenie nawołuję was. Elo, módlcie się za niego, zaprosił was wszystkich do odmawiania różańca. Proszę was, kocham was, zapraszam dzisiaj do życia. Moimi orędziami błogosławię was uroczystym błogosławieństwem, którego Wszechmogący udzielił mi. Pamiętajcie, że Mirjana też powiedział, że nie mogę zbyt wiele ujawnić o tajemnicach.
Ale mogę powiedzieć, że nasza Pani zmienia świat. Nie przyszła, aby ogłosić nasze zniszczenie. Dziewica Maryja ostrzega nas o znaczeniu przygotowania się poprzez potężne modlitwy, aby uzyskać ochronę i miejsce w naszym życiu. Drogie dzieci, w tych czasach niepewności i wyzwań chcę, abyście wiedzieli, że jestem przy was. Trzymam was za ręce i otulam płaszczem miłości i ochrony. Wiem, że wielu z was stoi w obliczu głębokiego bólu, udręki i cierpienie, które wydaje się nie do pokonania pośród tych burz życia. Powoduje poczucie zagubienia i bezradna. Ale jestem tutaj, aby przypomnieć ci, że nie jesteś sama jako kochająca matka. Rozumiem ból, który nosisz w swoich sercach. Sama stawiałam czoła wyzwaniom i udrękom podczas mojej ziemskiej podróży, więc całkowicie rozumiem twoje zmagania i cierpienia. Znam wagę łzy wylane w ciszy w nocy i niepokoje, które nie pozwalają ci zasnąć aż do świtu, nawet jeśli nie możesz mnie zobaczyć ani poczuć mojej obecności. Wiedz, że cicho pracuję za kulisami, tkając nici łaski i miłosierdzia w waszym życiu, osuszam każdą łzę, wzmacniam każde słabe serce i kieruję moim świętym sercem każdy niepewny krok. Wstawiam się za wami przed tronie Najwyższego, wypraszając dla Consuelo uzdrowienie i pokój dla ich udręczonych dusz. Nie zniechęcajcie się, drogie dzieci, gdyż mijają burze życia. Uwierzcie w mojego Syna Jezusa, który jest światło, które świeci w ciemności i nadzieja, która nigdy nie gaśnie. Zaufaj mi, swojej niebieskiej Matce, ponieważ niestrudzenie pracuję, aby przynieść ulgę Twojej cierpienie i przywróć radość w waszych sercach. Zawsze pamiętajcie, że jesteście drodzy w oczach Boga i kochani przeze mnie. Ponad słowami nigdy nie wątpcie w moją miłość do was, ponieważ jest ona nieskończona i wieczna. Nadal mi ufajcie, modląc się żarliwie i podążając za naukami mojego Syna Jezusa, w czas ujrzysz owoce mojego wstawiennictwa i doświadczysz pokoju, który przewyższa wszelki rozum. Przyszła nas zbawić i wraz ze swoim Synem zatriumfuje nad złem, jeśli nasza Matka obiecała pokonać zło, czego więc mamy się bać? Przypomnijmy, że trzydziestego pierwszego grudnia wizjonerka Maria otrzymała dwa niezwykłe orędzia. Matka Boża powiedziała wizjonerce Marii, że pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku pojawi się na Górze Objawień, zapraszając, aby byli tam zarówno mieszkańcy Medjugorja, jak i pielgrzymi. Tysiące ludzi zebrało się u Matki Bożej. Miejmy na uwadze, że pierwsze trzy tajemnice mają związek z wąwozem Meuk, mają związek z Kościołem w wąwozie Meuk. Nikt nie jest jak Bóg. Niepokalane serce Maryi, znam zbawienie mojej duszy i moja rodzina. Upewnij się, że otrzymasz swoją książkę bez pierwszego opublikowanego komentarza.
Bardzo ważne jest, aby zwrócić uwagę na ostrzeżenia Najświętszej Maryi Panny i przygotować się na wielkie męki, które od tej chwili nadejdą. Komentarz poniżej z prośbą o ochronę. Napisz: uwolnij nas, Panie, od wszelkiego zła i niebezpieczeństw. Zapraszam Was do modlitwy już teraz i do modlitwy. Nie zapomnijcie więc umieścić swojej prośby modlitewnej w komentarzach. Jeśli już to uczyniliście, to napiszcie Amen, pomódlmy się za wasze życie. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, z Panem jest błogosławiony jesteś pośród wszystkich niewiasty i błogosławiony owoc Twojego łona. Jezus, Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i na wieki wieków na wieki. Amen. Och mój Jezu, przebacz nam, wybaw nas od ognia piekielnego, zabierz wszystkie dusze do nieba, a szczególnie te, które najbardziej tego potrzebują. Amen. Polub i zasubskrybuj nasz kanał YouTube, gdzie znajdziesz więcej treści i doświadczeń duchowego wzrostu. Razem możemy rzucić światło na ciemność i zbudować lepszą przyszłość. Dziękujemy za wysłuchanie i podzielenie się tą modlitwą. Niech pokój i boskie światło będą z wami. Zawsze towarzysz Amen i upewnij się, aby uzyskać wasz komentarz bez pierwszego opublikowanego komentarza. Bardzo ważne jest, aby zwrócić uwagę na ostrzeżenia naszej dziewicy Maryi i przygotować się na wielkie męki, które nadejdą. Ziemia, milczący świadek historii, będzie naznaczona lamentami i tragediami. Będzie to także etap, w którym ludzka wola będzie musiała stawić czoła własnej woli naturo. Moje dzieci, w tym krytycznym czasie modlitwa i pokuta wznoszą się jak światło w ciemności boski gniew. Chociaż jest to przerażające, jest to także wezwanie do refleksji i wewnętrznej przemiany w tych mrocznych dniach. Szukajmy siły w jedności, współczuciu i wierze, ponieważ nawet w najgłębszych cieniach światło nadziei może oświetlić naszą drogę. Niech te słowa będą przewodnikiem w zmierzchu mrocznych czasów, abyśmy mogli stawić czoła przyszłości z odwagą, mądrością i pewnością, że nawet o zachodzie słońca istnieje możliwość nowego świtu, moje biedne dzieci. Gdyby wiedzieli, co się wydarzy na świecie, szukaliby schronienia w najgłębszych wnętrznościach ziemi. Nie wolno mi ujawniać dokładnie, co się stanie, ale przewiduję, że ziemia zostanie przesiąknięta krwią niewinnych okropności. Wszędzie rozprzestrzenią się niespotykane choroby i przemoc i zniknie szacunek dla życia. Języki ognia pochłoną całe narody, ludzie staną się ofiarami wielkiego strachu i całe miasta będą zdezorientowani, uciekając z jednego końca świata na drugi, nie znajdując schronienia, drogie dzieci. Nadszedł czas, aby pokutować i modlić się. Gniew Pana spada na ziemię, niosąc ze sobą przerażające rzeczy, których nigdy wcześniej nie widziano, że już nigdy więcej nie zobaczycie.
Obiecuję, że zawsze będę u waszego boku w każdej chwili, kiedy nadejdzie czas. Poprowadzę waszą rękę ku życiu wiecznemu, gdzie czeka na was także mój Syn Jezus. Błogosławię was, drogie dzieci, bądźcie odważni i świadomi, że życie na ziemi znajduje się w końcowej fazie mroku tych apokaliptycznych wizji. Drodzy czytelnicy, zanurzamy się razem w introspekcyjną podróż do sedna naszego istnienia. Kraina, która była świadkiem niezliczonych epopei, przygotowuje się na przyjęcie niezatartych śladów nowej narracji, która może nas odkupić lub potępić. Podsumowując, nie mogę powstrzymać się od podkreślenia znaczenia jedności i współczucia w czasach przeciwności losu. Chociaż cienie przyszłości rzucają obrazy niezgłębionych wyzwań, otwierają one również drzwi do możliwości odrodzenia i ewolucji, istota życia w jego nieustannym cyklu, tworzenie i niszczenie popycha,